O Jezu. Hejka kochani, witam was w filmiku, gdzie jakby no spędźcie ze mną dzień przed turniejem. Jutro jadę do hotelu i na następny dzień będę tańczyła Mistrzostwo Polski, więc pierwszy mój turniej jako Mistrzostwo Polski, bo tak to było na Mistrzostwach Okręgu. Ale no jakby spędźcie taki ze mną dzień i co biorę, są takie rzeczy. No ja już mam tutaj dwie pary butów, jakby mi się zepsuły, to pierwsze, te, w których nie będę tańczyć, ale drugie to są takie tam białe. Czekajcie. Tam są białe. Jeszcze do wyczesywania butów. I kosmetyczka z rzeczami. Otworzę. To jest mini. To są w sumie moje stare buty jako ćwiczki, można tak powiedzieć, bo one są bardzo zepsute. No odstresowanie się, słuchawki, soczewki, muszę mieć skarpetki. Tam, jak to się mówi, do spania w fryzurze. Torba. A jeszcze dwa żele tutaj, ale ja ich chyba nie biorę. No i tutaj chyba czy to tego nie. Wybiorę, co ubiorę. Kochani, już mam przygotowany outfit. Czekajcie. Na jutro, nie, na niedzielę, na Mistrzostwa Polski to będzie fajny outfit. Bo to będzie, czekajcie. To będzie... Będą takie spodnie. Takie. O, takie. Czekajcie. Muszę złożyć. O, więc takie spodnie. I do tego będzie jeszcze sweter taki. Z kolorowymi kryształkami. Tak, i czekajcie. I do tego będą ugi. Ugi, więc to będzie fajnie wyglądać. Tak, ugi. Torebka. Torebka i tyle. Biżuteria nie, bo na turnieju nie wolno mieć biżuterii, w sensie wtedy, kiedy się tańczy. A wtedy z tego, wtedy jak ja użyję kosmetyki, to to będzie chyba wtedy ta mgiełka. Znaczy to jest, tak, to jest od tego, z Rossmanna. I mega wam polecam, bo są różne zapachy, czekajcie. Jest wiśnia. To jest to właśnie to. Są moje ulubione, Boże, kocham. Tak. A jeszcze musimy zrobić wieczorową pielęgnację, ale to będzie na tym. Dobra, dobra, nieważne, dobra. Już chyba. Idę myć twarz, ogarniać się do spania, więc widzimy się.
I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a
Kochani, czekajcie. O. Kochani, już idę spać i idę spać. I widzimy się jutro. I powiem wam tak, jutro nie muszę wstawać wcześniej, ponieważ jedziemy rano do hotelu. W sensie nie rano, po południu, pewnie gdzieś tak po obiedzie. Ale nie 16, 17, bo nie zdążymy i potem tam na miejscu zrobimy fryzurę. To jest tak dokładnie w sobotę i jedziemy do hotelu, no a w niedzielę będę tańczyć już turniej. I muszę tam być o 6, ale będę miała z hotelu 24 minuty, więc blisko. I teraz idę spać i mogę wstać późno, więc sigma, tylko muszę umyć włosy na fryzurę, makijaż i w sumie tyle. A w ogóle nie pytajcie, mam na twarzy, to mam lekarstwo. No, więc widzimy. Tak, widzimy się jutro. Pa. Czekajcie. Muszę zrobić fancy pożegnanie z wami. O kurde.
Dobra, nie tu się. O, to mnie widać. Lepiej. Pa. Nie zapomniałam wam dodać, że ustawiam sobie budzik tak na wszelki wypadek na 8. Tak. Na 8:50. Nie, na 9. Na 9. Pa! Hejka! Ja już wstałam i będę robić sobie śniadanie. Jej! Co mi się stało? Dobra, będę robić sobie śniadanie i... I was zrobimy fajnego omleta. Ok, kochani, potrzebny nam jest miód, jego roztopię, mąka, jajko jedno, trochę mleka, no i to do robienia. Więc ja pierw sobie zrobię tak, jajko rozbiję. Pierw jajko, tak, czekajcie. Wrzucamy. Następnie bierzemy mąki. Dwie duże łyżki. Dobra. Tego będzie trochę mleka. I miód, ale jego trzeba roztopić, to czekajcie. Będziemy roztapiać miód do takiej miseczki.
Oh my gosh!
Łyżka się wybiła. Dobra, czekajcie. Mam tyle. O. Wrzucamy go. Ja go daję do mikrofali na 10 sekund i poczekam, się rozpuści. Już mam, to jest teraz taka woda. I musimy to rozmieszać troszkę. Wlewamy. Dobrze. Ok, kochani, mamy mikser i będziemy miksować. Czekajcie. Kochani, dodaję sekretny składnik, czyli kakao, żeby było bardziej brązowe i bardziej słodkie. Ok, mi się już tutaj smaży na takiej małej patelni. Już obróciłam i to wygląda na razie tak. Tak, i robimy, a ja do tego szykuję owocki i polewę, no jakby tak, no. Kochani, ja już jadłam obiad, ale zapomniałam nagrać. Włosy umyłam, ale mi się jeszcze suszą. Tak, ale teraz będę... Kochani, ja już jestem gotowa.
Pomysł, żeby iść do Żabki, kupić sobie te nowe lody mango w tej skorupce, bo chciałam spróbować i wtedy od razu będziemy jechać i kupię rzeczy też na turniej do jedzenia. Za jakieś 30 minut wyjeżdżamy torbę. No nie, ja właśnie idę, bo się nie świeci światło. Ja idę do Żabki i będziemy już dosłownie wyjeżdżać, więc... Kochani, już mam szorki i tego smashy, bo nie jadłam jeszcze nigdy i będzie test.
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come, come. Honey drips slow from the moon's despair. A taste so sweet, bend.
Is there? And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love Bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shorts.
Como un Eevee, no responde pero siempre tira un like y eso me tiene pensando she likes me. Si te quedas conmigo vamos a ser twins y podemos ganar el tag team.
Anxiety, shake it off of me. Somebody's watching me. It's my anxiety. Anxiety, keep on trying me, feeling quietly, trying to silence me, yeah. Anxiety, shake it off of me. Somebody's watching me, it's my anxiety. Yeah.
She didn't have to cut me off, make it like it never happened and everyone nothing. I don't even need your love, treat me like a stranger and I feel so rough.
Anxiety, keep on trying.
O, kochani. My już jesteśmy na miejscu i teraz idziemy do hotelu. Skibidi papa, skibidi. Ta, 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 ta.
Let's go.
Kochani, jesteśmy w hotelu, ja już mam zrobioną fryzurę. Kochani, my mamy taki plus, że jesteśmy u góry w hotelu, a na dole jest bar, więc można tam sobie jakiś deser zamówić i my właśnie idziemy. Z fryzurą już gotową. Kochani, my już jesteśmy.
Grilla.
Siedzimy, ja już w fryzurze. I nawet w miarę to wygląda. Kochani, pizza i jest przepyszna. Okej, kochani, ja już idę spać i widzimy się jutro. Elo, my już wstaliśmy. Teraz się ubieramy. 4:27. Ja już mam sweterek, spodnie i buty. Będę miała robiony makijaż i jedziemy do auta. Znaczy, idziemy do auta. Okej, kochani, już właśnie idziemy. No. Jedziemy.
To jest jedna z tych dwóch, co tak dużo osiągnęli.
My już jesteśmy. Tak to się prezentuje ta sala. Tam mamy stoiska sędziów. I jestem z moją BFF Katią.
A z mamusią?
I ja.
I ja.
To wygląda. Jesteśmy na bardzo dużym turnieju. O mama, jak się świecisz! Ale mama się świecisz.
No, Nadusia, dawaj.
Otra como un Eevee. No responde, pero siempre tira un like y eso me tiene pensando, she likes me. Si te quedas conmigo vamos a ser twins. Y podemos
Ja już jestem, będę zaraz tańczyć. Okej, kochani, ja już jestem po turnieju, zajęłam 9. miejsce na 27 osób i weszłam do półfinału.
Let's go.